Głośnik Hyker 2, wideorecenzja. On się nazywa tak Fantasy, co chyba będzie znaczyć fantastyczny, ale ja będę mówił głośnik Hyker 2, bo mi tak jest łatwiej. Zapłaciłem 20 zł w promocjach z 40 w Biedronce. Jedynkę obejrzeć recenzję możecie sobie tu na najważniejsze możliwości to zasięg, akumulator, funkcja Blue Touch i 4 kolory podświetlania LED.
Najważniejsze.
Jedną z tych dróg. Kiedyś nawet przechadzał się Bóg. Wierzyłem, że jest to znak. Do nieba chodzę.
W opakowaniu są takie rzeczy jak instrukcje, kabelek i głośniczek. Instrukcję oczywiście możemy sobie rzucić psu, a kabelek to jest taki sam jak w Hykerze 1, może trochę dłuższy.
Życie piachem sypnęło mi w twarz.
Po jednej stronie mamy taką końcówkę jak do starej komórki, a po drugiej stronie mamy taką do komputera, a po trzeciej stronie mamy do słuchawek. Nie każdy kabel ma dwa końce. Hyker jak jest widać tu, jest taki trochę dłuższy, większy niż Hyker 1. Mamy strzałeczki w lewo, światełko, pauzowanko i telefon i strzałeczki w drugą stronę. To są jego możliwości. Ja akurat wybrałem kolor żółty, ale są też do wyboru czarny, biały, czerwony, taki jak tamten Hyker i żółty, no to jest żółty. Cena to 20 zł, promocja z 40, przecenione na 20 tanio i czy pewnie. Pierwsze co jest nowe w wyglądzie, oprócz długości i dużości, to ma takie trzymanko, można sobie nim, można na przykład sobie powiesić je gdzieś i on będzie sobie grał wisząc, jak obrazek. Tylko że obrazek nie gra muzyki. Podobnie jak Hyker 1 ma taki kształt, że można go gdzieś przetoczyć, ale jest taki lekutki, że nie ma takiej potrzeby, ale można. Dobra, spróbuję go włączyć. Aha, z tyłu.
Tryb Bluetooth. Głośnik gotowy do sparowania.
Ta sama baba mówi, co w Hykerze 1. Ta sama baba jest zaklęta w tym głośniku. Dobra, spróbuję się do niego podłączyć.
Głośnik połączony prawidłowo.
No, i teraz puścimy jakąś muzyczkę, żeby sprawdzić, jak gra. Ło, patrzcie. Czerwony, biały, zielony. Biały, czerwony, zielony, czerwony, biały, zielony, biały. I nara, fajnie.
Ukazał się Bóg, wierzyłem, że jest to znak.
Powiem tak. Hyker 1 to grał jak radio, co ma twoja babcia pierdzi. A Hyker ten gra tak samo. Słabo, ale jeszcze sprawdzimy to w ważniejszych miejscach.
Do nieba nie chodzę, bo jest mi nie po drodze. Teraz
Coś jest takiego w głośnikach Hyker, że one bardzo dobrze grają na kiblach. No i powiem, że na największej głośności głośnik może gra trochę lepiej niż na ten Hyker. I co jeszcze mogę powiedzieć? Jest on bardzo lekutki. Można go brać i nic mu się nie dzieje. Działa dalej i jest lekutki i dziwnie pachnie. Trochę jak pompka od rowera albo opona.
Bo jest mi nie po drodze.
A tak gra w kiblu.
Bo jest mi nie po drodze. Teraz jestem tu.
Kolejną funkcją jest właśnie ten klawisz żaróweczka, gdzie jak naciśniemy, zmienia się rodzaj świecenia na taki o, taki jak nie wiem, taki inny i na wcale. Nie jest tak, że światełka do muzyki się świecą. Myślałem, że będzie tak. Nie jest tak. Szkoda. I to jest właśnie Hyker. Solidność, porządność w cenie 20 zł z przeceny z 40. I tutaj się zrobiło tylko takie białe po tym, jak mi upadł. Dlatego solidność, słaby dźwięk i świeconko. Wszystkimi kolorami tęczy, jeśli ma ona trzy kolory. Ja się z wami żegnam już. Pozdrawiam cały zespół Karpie i Szymona Wydry. Nie usuwajcie mi filmu. Fajna piosenka do nieba nie chodzę. Róbcie tak dalej. Cześć.
Gdy zabraknie tchu, gdy zabraknie tchu.